Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk z Prawilnego Offroadu, czyli tam główny przedstawiciel, bla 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 i tak dalej. Chciałbym was powitać w naszym pierwszym vlogu. Dlaczego w naszym? Bo jadę do mojego współwłaściciela, najlepszego kumpla, pana Damiana, na wywożenie obornika. Więc widzimy się zaraz oto tej pięknej Hondzie, jak jedziemy do niego.
Witam was z powrotem, moi kochani. Jedziemy sobie do Damiana. Mamy brzydką pogodę, w aucie zimno, szyby parują. Przed nami jedzie jakaś Skoda. Paliwa bardzo mało, nie wiem, czy dojadę. Dojechać dojadę, a najwyżej nie wrócę. No. Będzie trzeba skoczyć na stację później, po całej akcji. Także tego, no. Dziś zaczynamy zabawę z vlogami. Kurwa, zgubiłem wątek. Przepraszam, to się wytnie. Ja pierdolę, jak tu ten, no. Muszę wycieraczki włączyć, bo kurwa, zapierdala. Mokro, kurwa, mokro. No, także dziś zaczynamy z vlogami. Alima polecamy. O kurwa, on jebany hamuje, a ja nie wyhamuję. Nie, wyhamowałem. Prawo jazdy od 55, kurwa. No. No, przepraszam, że występują przekleństwa, no ale no wiadomo, to jest Polska, tak? No, czasami trzeba sobie przeklnąć. A tym bardziej, że jesteśmy ze wsi, no to nam się to zdarza częściej. <laughs> No. Także tego jedziemy, no jedziemy, jest super, no. Pogoda mogła być trochę lepsza, no ale no, mamy już prawie końcówkę stycznia, więc wiecie, może się polepszy, no, roztopy są, no. Nie powiem, bo przedwczoraj to było tak biało, tak ślizgo, że o matko boska. No ale cóż poradzić. Dobrze, moi kochani, nie będę was tu przynudzał jakiś kurde, nie wiem czym, no widzimy się, jak dojadę do Damiana. Więc do zobaczenia.
Dobra, dojechałem do Damiana. O, Damian już wyszedł, siema. Witam cię, drogi kolego.
Witam cię, drogi drugi kolego.
Przyjechałem w odwiedziny. <laughs>
Bardzo dobrze. Do roboty się Czekaj, wyjdę.
No, a, no. A, dobra.
Ja już się przygotowałem na ciebie jest.
A, no widzę właśnie, pięknie ubrany, od razu wyszedł.
Ładne gumioki uszmagaloka, bla bla bla, bo to gnój.
A, no wiadomo, no ja nie mam gumioków, ale jakieś tam stare buty wygrzebałem.
A,
A, i co tam pierwsze wyprowadzasz?
Beliarusa.
A, Belarus.
Czekaj mi podczepić.
No dobra, spoko.
Mokro, ślisko, nie chce mi się robić, ale trzeba.
A no wiadomo.
Możesz iść.
Takie jest życie.
A. Aż przy...
Piękny bałagan.
O Jezu, taki bałagan. U mnie gorszy burdel. Albo nie powiem u kogo.
No wiadomo.
<laughs> Ach. Pięknie. A. Także tego, o, Damian szaleje. <laughs> Jebana.
Dla ciebie.
A, dziękuję. No, bolec podczepiony. A, o Jezu. <laughs> A, jebany drifter. <laughs>
Łącz. Bierę.
Co tam, drifterze? Kurwa, zapierdalasz tym ruskim.
Zaraz, włączę radio jakiś ciekawe.
Ach.
Przyjechał.
Ło, S.
Olej kokosowy 900 ml kosztuje tylko
Kurwa, reklama.
Reklamy!
14,99. Olej kokosowy 14,99.
<laughs>
Netto. Zdrowy wybór w najlepszej cenie. Wojtek, czy przybliżyłeś
Ale idź.
A.
już technologię seniorowi swojego?
Wojtek, skurwysyn.
Aktualnie próbuję oderwać babcię od czytnika e-booków na dziadka od laptopa, na którym gra w strategię.
No nie będzie na trójce wrzucali. A czwórkę, sorry.
Gdy skończę, mogę im oczywiście coś przybliżyć.
O jest.
Wojtek i Ireneusz zapraszają po prezenty na Dzień Babci i Dziadka.
A, o!
Ale boki
A.
Na przykład po smartfon Huawei Y3 drugiej generacji z technologią LTE i kamerą za 399 zł.
Szczepan. No i no zobacz ile gnoju.
O.
No trzeba wyjść.
Cały dzień będzie wozić.
Zakupy w Leroy Merlin to doskonale.
O jest.
Kolejne będą tańsze. Za każde 200 zł wydane od 13 do 31 stycznia w sklepach Leroy Merlin w Łodzi dostaniesz talon wartości
A.
O jest.
20 zł na następne zakupy do wykorzystania przez cały rok. Zapraszamy do sklepów Leroy Merlin Manufaktura i Polki Łódź.
Chujowo. A przynajmniej jest twardo, to nie będzie błota.
Szczegóły promocji w sklepach.
No.
Witam. Są nieobecności, ale Janek, Ola i Staś nie opuścili żadnego dnia. Jak to robicie?
Jechać?
Moja Ola dostaje Sanostol Naturalny tlen o
Właśnie zabierz się.
No nie wiem, tu
owocowym smaku.
Tak,
roztopy były, to widzisz.
Idealnie.
suplement diety Sanostol Tran.
O.
Dbajmy o zdrowie dzieci.
No pięknie jeździsz, no pięknie, no.
Tak brzmi złotówka.
Gotówka.
O Jezus.
Zupę sobie ją wsadź.
<laughs>
O, to się już to przydało.
A tak brzmi 7000.
7000!
7000 to 7000.
Dobra, to na razie płynę do case'a się przysiądziemy, będziemy ładować.
No wiadomo, no dobra, to jest to ten, no widzimy się za chwilę, nie?
No.
<laughs> Także witamy was z powrotem po raz kolejny.
Witam. Tak. Już ładujemy sobie ten obornik cały.
Tak, już zaczynamy ładować.
No założyłem mu ciągnik do tyłu, bo by mi dupę podnosiło.
No,
A teraz będziemy spokojni. Przynajmniej.
na niektórych naszych wideo widać, jak nieraz podniosło ci dupkę, nie?
Tak. No. Tak.
Także tego.
Kurwa, szczypi mi te jebane sprężyny w tym hamulcu. Przy tym pedale.
Homoseksualista. <laughs> A, także tego.
Jebany. Muza sobie leci, a cicho musi być, żeby nas słychać było, bo tu ryk silnika, wszystko.
Chyba. No panie, no.
Trochę tak.
Żyć nie umierać.
No no. Fajną muzę mamy, zaraz basem jebniemy, będzie słychać. Chwila, jeszcze tylko.
Chwila, chwila, tak.
<laughs>
<laughs>
Akurat, czekaj, muszę jedną ręką tu, a jedną pod głosie. Ten.
Dacie radę, towarzyszu.
No. Jedziesz. Jeb, jeb. Jeb. Dobra, starczy, bo prawa autorskie będą, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Kurwa.
O panie.
Zamarznięty ten obornik taki? Skały się odrywają. Ale już ile jest na plusie?
No z 2-1 na plusie jest, tak.
Może ta zima minie w końcu. <clears throat> No zboża powymarzają, bo dużo śniegu nie ma, nie?
No.
No może za głośno jeszcze, nie?
Ścisz, ścisz, tak, bo nie wiadomo, jak to będzie nas słychać.
Tak. Cicho mówię, bo trochę jestem przeziębiony chyba.
Tak. <coughs> O jest. Się zarażę.
Oj, chuj.
A, to mi się najwyżej ferie wydłużą. <laughs>
No, ty masz ferie, a ja nie niestety.
A.
Kurde.
Takie życie.
On chodzi do Łódzkiego, ja do Wielkopolski. Dupa taka.
A no.
A no co zrobisz? Ty zaraz ci się skończy, tydzień ci się skończy, a ja będę miał. <laughs>
A no to.
A no wiesz jak jest.
Kiedyś wszyscy mieli razem, teraz.
No jak do gimnazjum chodziliśmy, to tak. I fajnie było, a teraz...
Teraz, panie, rozdzielili się, no i co, no trzeba jakoś żyć.
No no.
Niestety.
Jakoś to leci pomału. Jeszcze trochę i skończymy tę szkołę.
Dokładnie.
Ile jeszcze? Znaczy 2 lata, nie? Co jeszcze dopiero półtora.
Jeszcze, no w sumie tak.
2,5. A potem matura to będzie krócej.
No, zależy, czy podejdzie się, nie? <laughs> No, spróbować można, nie?
Chyba podejdę, zobacz. Tak, gdzieś powiedział.
Się zda, to się zda.
Ja znam to jakieś studia jeszcze spróbuję zrobić, ale...
Czemu nie?
SGGW te sprawy.
No, to wiadomo.
Nie, nutka bardzo dobra, polecamy, polecamy.
Polecamy. Jak ktoś się pytał w komentarzu, <clears throat> to Patryk napisze na pewno.
No. Oczywiście. Odpowiem na każdy komentarz. No, mam nadzieję, że parę wyświetleń będzie pod tym vlogiem, no bo to taki w sumie nasz pierwszy vlog też, no.
Na drugim kanale, nie? To jest.
No tak, no na drugim oczywiście.
Na pierwszy to parę może by było.
<laughs> Na drugim?
A na drugim to nie wiem.
No, zobaczysz.
Ale to zaczniemy trochę nagrywać z tymi vlogami właśnie, takie akcje to będziemy nagrywać. Albo na pole będziemy jechać, coś jakiś zawsze parę minutowy vlog się nagra, nie?
No.
Miki na przykład przyjedzie nagrywać.
No. O, Miki się, o, dokładnie, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie.
O, pozdrawiamy cię Miki, chociaż może tego nie będzie oglądał, bo...
Tu musimy kiedyś się spotkać, wiadomo w jakich celach.
I opić tam te sprawy.
Tak.
Jeszcze jedno.
O, jeszcze jedna łycha.
Tak, szukałem jeszcze. Kurwa, tego gnoju to jest od skurwysyna.
Czy łycha, kropelia.
Ruski rok Boży.
Rusek się za...
Szczepa siądzie niż Rusek.
O jest.
Miał opony, szczepy jakie są trudne. Żeby się nie rozwalało, bo jest przodek to musiał. O jest. Kurwa mać.
O jest.
Sorry za taką małą mówienie, ale jestem taki skupiony na tej robocie i zbytnio nie mówię.
No dokładnie. No. Ja powinienem mówić, ale też się skupiam na oglądaniu tego, co on robi, no. <laughs>
Pilnuje mnie, żebym tu nie odpierdolił czego.
Tak. <laughs>
Aż przez pół i krócej starszy.
Co, no nie, o ja pierdolę, ale żeś najebał.
Ale na pusto nie będę jeździł.
No nie, no. <laughs>
Zaraz zademonstrujemy przyczepkę, jak ładnie nawalona. Chwila, jeszcze ostatnio już płyta, już zaszedł krokodyla.
Nie, no pięknie, pięknie.
Staram się nie naciskać tego hamulca, żeby nie piszczało mnie, czy skrzypiało, czy jakoś tam, bo trochę denerwuje mnie już.
No tak.
Jakiś oleju posmarować, czy coś, te sprężyny czy trochę.
Może i tak.
A nigdy mi się nie chce.
O jest.
Dobra, gasimy go powoli i idziemy.
Jedziemy wywieźć na pole.
Dobra.
Gnój.
Cicho. To ruska bierzemy też?
Nie wiem, jak chcesz.
No chcesz, może tą ekstra włączyć. Dobra, to idziemy tak. Wezmę ten. Dobra.
No hej. Ja wysiadam.
No siema. To ja też. O kurwa. To jest oczywiście Marek, pan Patryk.
Aha, dzień dobry.
A tu jest przyczepka nawalona pełną obornika.
O jest.
Widać
Burżuazja, jak to mówią.
kupę. Idziemy do Beliarusa. O, patrzcie, jaki sobie zrobiłem wysyp do zboża. Jaki piękny.
O Jezu, przypadek obornik. A no, zapomniałem o tym, o podczepieniu wywrotu. O, widzicie, jaki ładny. Kurde. O Jezu, no to musisz trzymać, bo sam muszę założyć, bo tak nie dam rady.
O Jezu, to o Jezu, to ci podtrzymam. <laughs> Ach.
O Jezu, ani jeden.
O Jezu.
Rękawice to dostałem od Patryka taty, patrzcie, jaki ładny.
A.
Z tym się to wygląda. O, zabezpieczenie się przydałoby. Syringe, nikomu nie szkodzi.
Kurwa. Mogłem z tamtej strony iść, ale chyba widać.
Kurwa. Kurwa się tam popierdoliło to, ten Belarus tam taki. Jebane to. O, wlazło.
Weszło, weszło.
Właśnie, no puszcza się.
O Jezu.
Się ujebałem.
O Jezu.
O kurwa.
Co? Ujebałeś się.
Ujebałem się, no co zrobię?
Takie jest rolnictwo, no.
Niestety.
Ach, o Jezu, się jebłem o lusterko jeszcze.
Kurwa.
Matko Bosko. Dobra, wyłączam to, pogadamy później, elo.
Dobra, było. Można jechać.
A.
Ale musisz głośniej mówić.
Dobra, no wiem.
Bo to Belarus.
Dobrze, więc drogi Damianie, nasi widzowie często pytają o to ten ciągnik, więc może coś o nim opowiedz.
No. O kurwa. No co no, ciągnik jak ciągnik. Belarus dość taki, nie taki drogi. Była okazja, to go kupiliśmy. Oczywiście nowego. Jakby to już ile lat ma? 2010 rocznik to jest. A jest 17, no to prawie 7 lat będzie miał. A to jakoś na jesień dopiero 7 lat. No więc praktycznie żadnych awarii w nim nie ma. Fajnie chodzi, nawet jeździ się dość spoko, bo wysoki. No prosty ciągnik w obsłudze, wszystko bla bla bla. Jakieś problemy mogę, jakie są w nim problemy były? No trochę olej leciał z hydrauliki. Ale to jakoś był mechanik, bo wtedy, o właśnie, nie mówiłem, jak ubijany był kopiec, wtedy to ubijał mój pracownik. I mało było oleju w silniku i go lekko przytarł. Ale to był przytarty na panewce jednej, tylko panewki wymieniliśmy, a tam koszt był 100 zł, no tylko koszt mechanika jeszcze. No i wszystko pięknie chodzi dalej. No i była okazja, to zrobiliśmy mu hydraulikę. Więc już teraz olej nie leci, wszystko jest ładnie, pięknie chodzi. No nic ino jeździć i mu w rurę dawać. No nie wiem, co on tu ma za funkcję. No radio to wiadomo, tu SK sobie teraz gra. No jakaś chujowa muza. Klimy niestety nie ma, ale klima działa w ten sposób. Jep. I panie wie jak chuj. Dobra, no zimno, więc nie będziemy otwierać. No to jest, jak to jest? Komu zawieje te... Kurwa, nie wiem, no to jak to było? Mówiłeś.
Ty mówiłeś.
Jeszcze nie to, inne jeszcze. Kurwa. To co otworzy, temu wieje, no.
A, no.
To jest taka klima.
No, także jedziemy z tym obornikiem. Jest spory kawałek do niego, nie, bo to jest na ile to jest kilometrów? Czekaj. O, ze 3 to na pewno.
No, 3, 2, na bank.
Może polna droga chujowa, bo bym szosą zajeździł, bo oczywiście prawo jazdy mam. No to bym mógł sobie jeździć, ale no. Jeszcze dalej by było po tych szosach. Więc jedziemy tak. Dobra. Najgorsze dziury za nami, więc możemy trochę przygarnąć mu, bo je... A się jednak się myliłem. Kurde, jakieś ślizgo.
No.
Bokiem idzie. Szkoda, że tego nie widzicie.
Tak, nie no,
Albo nie odczuwacie. Kurwa. O, tu Heniu Miszka, to jest ten pracownik, to mi pomaga. Miszka sobie jebany, żyje z pełna. Rentę dostaje i żyje.
żyć nie umierać.
No, no. Nic no. O, Stachu. Dobry, ja chuja widział, bo to ślepy człowiek. Mam nadzieję, że tego oglądać nie będzie. Dobra, jebie trójkę i idzie. Kurwa.
Argo,
No, dobra. Bujnął się. No, no co Patryk opowiesz, co robiłeś w ostatnich czasach? Dniach?
W takich czasach ja przesiaduję większość czasu swej kobiety.
O ty skurwysynu. To oczywiście ja jej nie znam, bo jeszcze mi nie pokazał. Musisz ją kiedyś mi pokazać, znaczy przedstawić.
No oczywiście, no. Przywiezę ją kiedyś jeszcze na kolację.
Dobra. Będziemy wozić obornik. Trzeba ją dzisiaj przywieźć, to...
A.
<laughs> Nie no, bo tu mało miejsca w ciągniku, to będzie miała co robić. Ale może jakaś akcja ciekawa, coś innego, znaczy Patryk.
No nagrywanie czy coś, może kiedyś zabiorę.
No, czemu nie?
A nagrałem w zbożu, kurwa.
Nagrywam. O! Dam jej ciągnik, niech będzie jeździła, my nagramy i będzie Magda za sterami.
A.
I je miliony wyświetleń.
Ale to zawsze tak jest, jak jest kobieta na filmie, to jest skurczybyka wyświetleń.
No. No. O Jezu. No widać, zima już trochę odpuściła, bo trochę śniegu było więcej, nie? Dzisiaj na plusie, jak już mówiliśmy wcześniej, znaczy Patryk mówił, 2 na plusie jest. Więc odpuszcza, ale pewnie na noc znowu zamarznie, więc będzie ślizgo.
No.
Teraz mgła jak, znaczy nie jest taka mocna, znaczy jest mocna, ale ile widoczna, ze 150 metrów jest. Od 200.
No, 200 max, więc
No, no, no. Mnie tam nie przeszkadza, bo tam na polnych drogach. O.
tak. Gorzej na drogach, nie jak na parku.
No.
Trzeba uważać, kurwa.
Kurwa.
Kawał drogi.
No, zanim tam dojedzie, to
10 minut minie. No nie chcemy was tu przedłużać, nie wiem, to się nie nudziło, bo na pewno się to jest takie vlogi.
No, wiadomo.
No nasz pierwszy vlog już mówiłeś, Patryk, ale nasz pierwszy vlog to jest taki może nudny, bo nie wiemy co zbytnio mówić, ale z czasem się trochę dokształcimy. Musimy wiedzieć co mówić.
Dokładnie.
To jest taki...
Jak to mówią, trzeba się rozkręcić.
No tak. Postaramy się nagrywać, nie? Już też mówiłem o tym, że trochę będziemy nagrywać jakieś vlogi, bla bla.
No.
Jak też robię, na przykład będziemy na PGR jeździć, tam do chłopaków nagrywać, to zawsze jakiś vlożek się nagra, może z pola, coś tam jak nagrywamy, coś się założy, 10 minut się nagra, coś tam ciekawego i
No. Coś się wymyśli.
no. Będzie widać, jak my to wszystko pracujemy, jedziemy, bla bla.
Także tego, no to chyba na razie nie będziemy przedłużać i...
No, dojedziemy jakoś, wykupujemy.
Tak.
Dobra, to się widzimy.
Także sobie dojechaliśmy na pole. Cało i zdrowo. Damianek sobie kipuje. Pięknie. No i gitara. Tak to się robi. Tak to się robi w Łódzkim. No, także tego. Wsiadamy do silnika, do Damiana. O, fyr, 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 fyr.
Masz to od GoPro, czy ja mam?
Tak.
Dobra. Się muszę tu usadowić teraz. Dobrze.
Idziemy. Powoli opuszczać.
O.
Kipować szybko kipuje, ale opuszczać powoli. Zjebane jakieś. Oj. Ważne, że działa.
Dokładnie.
Pewnie czy nie widać, może nie, ale żeby było widać, jak tam kipowaliśmy.
O. Dokładnie.
Trochę już jest tego obornika, no jeszcze będzie więcej na pewno. Ogólnie to kukurydza będzie, nie? Z 8 hektarów.
Tu jest.
Trzeba całe wygnoić. Kukurydzy. Do kukurydzy?
Gnojenia, gnojenia będzie.
Aż mi się nie chce.
<laughs>
Ale to jeszcze z półtora miesiąca.
No.
O, i teraz znowu z powrotem. I tak cały czas, cały dzień. Tak pewno wszystkiego nie wywieziesz, nie?
No na pewno nie. Zaraz się ścimni.
Która jest teraz? Pół do pierwszej?
O, zaraz sprawdzę.
No, dokładnie. 36. Jest akurat.
Kurwa.
O panie.
O! To mi się podoba, tylko że prawa autorskie jakby słuchali. Kurwa, posłuchać nie można.
Tak, no.
Dobra, to my się z wami będziemy żegnali, żebyśmy sobie mogli muzy posłuchać.
<laughs>
<laughs> Także, czekaj, może pierdolniemy piosenkę. Kurwa, nie słuchaj. Dobra, jeszcze jakiś refrenik będzie.
No. No to wiesz, to parę sekund to chyba nie wyhaczy, no.
To coś mi się zdaje, że może.
No.
Radio Z.
No, skończyło się.
O, dobra, nie musimy się z wami żegnać. O, to, o Jezu.
O Jezu, matko.
Obok ty spojrzenie.
Matko Bosko.
Ciekawe muzycznie.
Kurwa.
Poetry in your body got it started.
Dobra, rura.
Wow!
Idzie, kurwa. Zapierdalamy. <laughs> Do tyłu się wzięło.
No, no.
Ma te 82 konie.
A. A.
Moc. Dobra, bo nudna muza.
Tak.
To żegnamy się powoli?
Tak, żegnamy się, to nie będziemy tutaj przedłużać.
I tak to takim akcentem się z wami pożegnamy.
Tak.
Takim ostrym bicikiem i jazdą.
<laughs> Także dziękujemy wam bardzo, że byliście z nami do końca odcinka. Subskrybujcie nasz drugi kanał Prawilny Backstage.
I pierwszy, który będzie tu link, tu jest link, tu jest nasza naklejka, też nie powiedzieliśmy o naklejkach, ale to może w kolejnych vlogach.
No. A. No, w kolejnym vlogu, tak.
Tu jest nasza naklejka, tu będzie link do pierwszego kanału, do tego głównego.
Tak, oczywiście.
Tu klikajcie.
No, tam klikajcie.
Dobra.
No i co, do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dobra.
Trzymajcie się, cześć.
Na razie, cześć.